Cześć, siemaneczko, ja jestem Milefunek i słuchajcie, dzisiaj pewnie widzicie teraz obraz. Rozpakowywałem paczki z FIFA Points, ale nie nagrywałem tego, bo jedna wpadka była. Dobra, to za chwilę zobaczycie te paczki. Była wtopa, no wtopa była, także <laughs> lepiej tego już nie zaczynać tego tematu. Dobra, także patrzcie i podziwiajcie na moje paczki. Okej. Tutaj widzicie, mam jedną złotą paczkę premium. Miałem 200 FIFA Pointsów, ale mam niestety 50, bo przez przypadek ją kupiłem, dlatego nie macie, jak się ona otwiera czy coś. Tutaj tam piłkarze, jeden rzadki. W składzie będę poukładał, tutaj stroje i karty, karty, kontrakty, kondycje i ogólnie tam fajne. Jeden srebrny, także nawet spoko. Dobra. Tutaj już widzę, zamykam. Tak. Tutaj w sklepie tam coś robiłem, nie pamiętam już nawet co. I dobra, słuchajcie. Tutaj jest kolejna paczka. Za 50 FIFA Pointsy. Przeglądaj, tutaj paczki wziąłem. I za 50 tutaj FIFA Pointsów. Tak jak coś, to ja tutaj widzę wszystko, bo już to mam nagrane, tylko głos wyciszę, bo wtedy rozmawiam na Skype'ie z Conorem, Mati 220 i innymi kolegami. Tak, już się otwiera. Przynajmniej to zobaczycie. Dobra. Otwiera się. No, bo tutaj są prawie sami srebrni i jeden. W tych paczkach jest 11 piłkarzy i jeden menadżer. Widzicie też pewnie flagę Polski. Tak, Polak mi się trafił, jakiś dance czy jakoś tak. No, tutaj widzę, że nic nie robiłem. Aha, bo mi skraszowało. Wtedy. No, dajesz, dajesz. O. No i dobra. Tutaj macie paczki. Moją paczkę. I dobra, słuchajcie. Tutaj zaraz też będzie kolejna grafika. Albo i nie. No, tutaj skończyłem. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle z tego odcineczka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie!